Uwierzcie mi na słowo. Pyszna kuchnia, uwaga, trochę trzeba je tutaj wymieszać w tym oleju. Halo, cześć, dzień dobry, witam Państwa w kuchni Aigarego. Dzisiaj serwujemy najlepsze smaki z tej strony Europy. Oczywiście ostatnio dostaliśmy kilka gwiazdek Michelin, więc nasza kuchnia się rozrasta. Bardzo elegancko to wygląda. Tutaj mamy insekty z całej planety. Mamy też mega fajnego yy, lizaczka z takim robakiem w środku. No i tutaj mamy wygładniałego yy, dżentelmena, który oczywiście będzie testować te wszystkie smakołyki. Ten pan nie jadł przez trzy dni. Może coś pan powie o sobie?
Dajcie mi proteiny!
Jasne, proteiny to ma aż sześćdziesiąt procent proteinów, więc bardzo dobre i smaczne. Pamiętajcie, że to jest gastro kanał, więc pamiętajcie o łapeczce, subiku, yy, w ogóle komentarzu jakimś miłym. Możecie tutaj naszego dżentelmena opisać, on na pewno się ucieszy, on jest wolny, więc wszystkie panie zapraszam tutaj do subowania. No i na pierwszy ogień lecą takie smakołyki jak yy, yy, batony Jimmy'ego. Batony Jimmy'ego to jest oczywiście słodycz, to jest karmel, ciastko oraz dodatek właśnie świerszczy, bardzo ładne świerszcze. No zobaczymy szybko, panie kamerzysto, jak to wygląda przed zaserwowaniem. No smakołyki, smakołyki, proszę zobaczyć, jak to ładnie wygląda. No same mm, mączniki to są chyba, bardzo elegancko. No i lecimy jeszcze z tym drugim, zobaczymy, czy tutaj też są jakieś świerszcze widoczne. No jest to tak smakowite, że no... Y jakbym nie był tutaj osobą gotującą, to na pewno bym to schrupał, no ale dzisiaj będziemy to masnemu Alanowi serwować. Więc pan masny Alan tutaj, y, to jest appetizer tak zwany. Proszę tutaj.
Przystawkę, proszę jedną.
Oczywiście to jest y, prawdziwa kuchnia, więc proszę to sztućcami jeść. O, tutaj widzi pan, tutaj to są podhalańskie, podhalańskie robaki, bardzo dobre.
Dobrze.
Jedne z najdroższych produktów obecnie dostępnych na rynku. Proszę zatopić swoje podniebienie i tutaj mamy świerszcze, świerszcze.
Tutaj co mamy? Co mamy w środku?
Bardzo smakowite świerszcze. No i co pan sądzi? Pochwała dla szefa kuchni, czy brak pochwał? Rozpływa się w podniebieniu. Nasz gość jest zachwycony smakiem. Takie rzeczy oczywiście jedynie we Wrocławiu. Uwaga, opinia.
To jest doskonałe. Kto by się spodziewał, że robaki tak smakują?
Kto by się spodziewał, no?
No, szef kuchni to, to jest absolutna gwiazda.
To nie jest... Tak, ja jestem bywalcem MasterChefa i programów rozrywkowych typu gastronomicznego, więc ja mam bardzo spore doświadczenie i y, to są, proszę jeszcze wspomnieć, że to naprawdę nie było tanie.
Mm.
To jest, to jest z wysokiej półki, z tak wysokiej...
Nie, nie, to nie są... To nie, to nie są tanie rzeczy, to, to ludzi na to nie stać, to, to tylko tutaj nasze specjalne fundusze.
Jasne, tak. Proszę spróbować, proszę być.
Spróbujmy jeszcze tego, nie wiem, czy mi się uda to przekroić. Ale ten, tamten baton ma doskonałą konsystencję.
O. On jest dobrze wypieczony, on jest dobrze wypieczony.
<laughs>
Dobrze wypieczony.
Tu nałożymy, nałożymy.
Tak, tak, on musi chrupnąć, żeby smakowało.
Mm. Mm.
Tak, tak, dobrze.
Spójrzcie, robaczki.
Robaczki.
Na robaczki.
A ja już się biorę za gotowanie, pan niech tam kończy.
Mm.
Panie kamerzysto, tutaj tego naprawdę, no to naprawdę było to trudno zdobyć. To wszystko oczywiście rzucamy na rozgrzany olej, który za chwilę się rozgrzeje. Uwaga, e, rozprowadzamy go równomiernie po naszej patelni. Oczywiście to jest patelnia od pani Magdy Gessler. E, dostaliśmy ją tutaj w podarunku, e, bo pani Madzi się bardzo spodobał nasz kanał. No i tutaj, no niestety ten palnik działa czy nie działa? No niestety musimy przełożyć na drugi, bo nasza kuchnia jest bardzo często użytkowana i przez to niestety gaz czasem się kończy. Tu oczywiście to wszystko chodzi o równomierne rozprowadzenie oleju. To naprawdę bardzo jest ważne. No dobra, to się robi. Jeszcze raz wsypujemy wszystko na ciepły olej. To nie musi być rozżarzone, ale smakołyki, no pachnie genialnie, uwierzcie mi na słowo. Pyszna kuchnia, uwaga, trochę trzeba je tutaj wymieszać w tym oleju. Tak starannie obracamy, aby każdy robaczek był w tym oleju opatulony. No i dokładnie to wszystko robimy w taki oto sposób. Niech to się robi, jeszcze trochę oleju dodamy, bo pan Masny Alan lubi, jak, yy, jak jest tłusto. Tłusto jak u mamy, bardzo dobrze wygotowane. No i proszę panie kamerzysto, to się robi. Teraz może świerszcze, świerszcza nie szarańcza, to jest szarańcza, to jest wyrafinowana szarańcza z polskich gór. Bardzo ładnie to wygląda. Elegancko, aż ślinka cieknie. No i wysypujemy je, wysypujemy je również. O, tu nie chciał wyjść jeden. Taki, taki, taka szarańcza. Nie wiem, co się z odnóżami stało, ale lecimy, lecimy. Elegancko, no trochę mało ich było. Myślę, że mimo wszystko nasz, nasz yy, yy, gentleman nie będzie głodny. Uwaga, jeszcze chwilę to się robi. Dodajemy również oleju. Oj, pysznie, pysznie pachnie, pysznie pachnie. Dodajemy również oleju tutaj na każdego z nich. Równomiernie rozprowadzamy. Robaki przez ten czas dochodzą bardzo dobrze, to będzie smakowało. No i proszę, ojeju, jakie zapachy, jak to pysznie pachnie. No dobra, tutaj też włączamy trochę gazu. Gazu prosto.
Gdzie są moje proteiny?
Gdzie są proteiny? Już idzie, przepraszam, przepraszam, już lecimy.
Gdzie są moje proteiny? Musimy tutaj kucharza trochę ponaglić, bo, bo ja jestem głodny. No, no nie jadłem od trzech dni, szykowałem się, się na to i, i co teraz?
Jasne, ja muszę panu podać to na osobnym talerzu, bo te specjały, które pan miał, tu jest oczywiście osobny talerz.
Oczywiście to proszę zabrać, tak?
Okej, przystawka zabierana, okej.
Testujemy. Apetizer, ty, tylko tutaj apetizer moje podniebienie za, zachęcił, a, a gdzie jest główne danie?
Danie główne już się robi, oczywiście szef kuchni nie nadąża.
Gaz wyłączymy, żeby nam nie odcięli. Uwaga, proszę zobaczyć, proszę Państwa, no to są najlepsze smakołyki po tej stronie Polski, no. Przegenialne jedzenie, proszę tutaj, oczywiście tutaj sypiemy z wysoka, żeby ten aromat po stole się rozprowadził, żeby nasz gość poczuł się jak u mamy, jakby jadł u mamy, bo to ma być smakowite jak w rodzinnym domu.
O. Dobrze, tylko rękami chyba tego jeść nie będę. Chociaż w sumie to...
Rękami pan nie będzie, ja panu już funduję tutaj łyżkę, łyżkę bardzo, bo to jest, to się łyżką je, łyżką, nawija się na łyżkę.
Zjemy łyżką tutaj robaczki. Nigdy takiego nie jadłem. Tutaj proszę zobaczyć. O, smacznego.
Pyszne, pyszne jedzenie, smacznego panie Alanie. A ja tutaj się biorę za gotowanie następnych smakołyków.
Hmm? Muszę przyznać, że nie tego się spodziewałem. Myślałem, że to będzie bardziej obślizgłe albo miękkie, jakieś jak galaretka. A to jest chrupkie, chrupkie.
Bo to było dobrze wypieczone, panie Alanie.
Takie dobrze wypieczone tutaj. Szef kuchni naprawdę się postarał. Yy, well done, well done, jak to mówią w stekowych restauracjach.
Bardzo smakowite jedzenie, polecam. Bogate w proteiny, bogate w mikroskładniki odżywcze. Jest to dieta, która w przyszłości zdominuje rynek gastronomiczny, więc tutaj Państwo mogą się spodziewać, że takie rzeczy kiedyś będą serwowane na przykład w McDonaldzie czy też K F C. Uwaga, nasze koniki, nasze koniki. Tutaj trzeba sprawdzić, czy odnóża są odczepione i przede wszystkim popatrzeć tutaj na skrzydełka. Skrzydełka muszą być zarumienione. Zarumienione skrzydełka, bardzo elegancko to wygląda, no pachnie przepięknie. No a my tu bierzemy się jeszcze y, dla naszego gościa za lizaka. Lizak to jest taki specjał naszej kuchni i to tylko dla takich y, gości jak pan Alan jest serwowany osobno. On nie jest w ofercie naszej kuchni, on po prostu y, jest dla ludzi, którzy no, zasłużyli się jakoś gastronomii. No i tutaj pan Alan może przetestować naszego lizaka. Pan kamerzysta też chciał polizać? Dobrze, bardzo elegancko to wygląda. No dobrze, panie Alanie, panie Alanie, no to trzeba lizać wolno, bo to jest naprawdę smakołyk.
Dobrze, idziemy. Będziemy się delektować. Nie mogę się doczekać, aż dostanę się do tego robaczka tutaj. Na razie smakuje jak lizak.
Pomarańczowy czy jak? Proszę, proszę, tu są koniki już.
Mm.
Koniki są już dla pana.
Zostawimy, zostawimy tego lizaka może gdzieś tutaj. Jakiś mały talerzyk bym prosił, mały talerzyk.
Jasne, już zaserwuję panu mały talerzyk, tylko jeszcze wrzucę to, bo to już jest gotowe, a to nie może wystygnąć.
To proszę podać, podać koniki, koniki.
O kurczę.
Czy to koniki czy szarańcza?
To jest szarańcza, szarańcza, czy też koniki polne gigantyczne.
Koniki. Szarańcza. Dobrze. Tutaj spróbujemy zaraz szarańczę. To będzie zemsta w imieniu wszystkich farmerów, którym szarańcza kiedyś coś zjadła. Teraz Masny Alan zje szarańczę.
Tutaj na lizaczek oczywiście talerzyk.
O!
Smakuje?
To smakuje tak, jakbym się spodziewał. Czuć wyraźnie mm, tą taką konsystencję skrzydełek. Czuć, że, że jest skrzydełka. W środku jest coś rzeczywiście takiego bardziej mięsistego. Także, ale, ale z zewnątrz jest chrupiący, dobrze wysmażony. No ciekawa, ciekawa szarańcza. Spójrzcie tutaj, jaka szarańcza leci prosto do ust masnego Alana. Hmm.
No znakomite smaki, moi drodzy. My bierzemy się na, za finalny, finalny posiłek, którym będą świerszcze domowe. Oczywiście tutaj najlepiej patelni nie myć, ponieważ aromat z koników polnych bardzo dobrze współgra z aromatem świerszcza polno-domowego, który za chwilę będzie fundowany tutaj panu Alanowi. To już jest takie danie z najwyższej półki. Proszę zobaczyć, jak to elegancko wygląda. To są firmowe oczywiście rzeczy z Niemiec, prosto z Niemiec. No dobrze, proszę, wsypujemy. Panie kamerzysto, o kurcze. Czyżby nasze świerszcze nie chciały wyjść z tubki? Czyżby było tak wygodnie w tej tubce? No wyszły, proszę państwa, jak to pachnie pięknie. No dobra, dolewamy oczywiście y, oliwy do ognia. Jest i ona. Musimy na trochę mniejszy palnik to wrzucić. No dobrze. Czyż widzę, że tam gość się już niepokoi, więc może na ten większy wrzucimy. Jak się odpali oczywiście. Dobrze, odpalił się, jest na większym. Moi drodzy, gdzieś łyżka zginęła, łyżka do gotowania zginęła. No jest ona tutaj oczywiście czysta, ze zmywarki prosto. No i lecimy z konikami. Znaczy z, <laughs> z, to były świerszcze oczywiście, to taka mała pomyłka, my już dzisiaj tyle tego gotowaliśmy, że no smakowicie to wygląda, eleganckie, wyrafinowane jedzenie dla poważnych podniebień, poważnych osób. Oczywiście zwykły zjadacz chleba tego nie doceni. No dobrze, lecimy, lecimy. Panie Alanie, proszę popatrzeć, pan Alan tam jeszcze kończy swoje danie, on naprawdę był głodny.
Tak, tutaj jemy, jemy.
Wrócił z biznesowej pracy, jak wszyscy widzicie, to jest prawdziwy biznesmen. Proszę pokazać zegarek. Zegarek to jest droższy niż całe nasze studio i mieszkanie razem wzięte.
Proszę. To jest. To jest mój gamingowy zegarek, nie za szesnaście tysięcy.
Jasne. Tu oczywiście woda z lodowca, woda z lodowca z delikatną nutką mięty, którą hodowaliśmy na dachu naszego Sky Towera wrocławskiego.
Sky Towera wrocławskiego. Mamy na to specjalne zezwolenie, także nie musicie nigdzie pytać.
Jasne. I tu wracamy do
Po, powiem wam, że na pewno nikt z was nie pił takiej wody w życiu, także no przykro mi, ale nie przekonacie się, jak to jest.
Jasne. My wrac- wracamy do naszych y, świerszczy oczywiście. No świerszcze wybornie pachną, wybornie.
Jakby tutaj szef kuchni nie gotował, to na pewno by je zjadł. Proszę tutaj przybliżyć, jak to elegancko wygląda. To jest po prostu takie danie dla wyższych sfer. No dobrze, bardzo dobre, bardzo dobre. Jeszcze lekko trzeba tutaj przyrumienić skrzydełka. No kurczę. Ale pachnie, ale pachnie. Tutaj jeszcze może lekko szczyptę polskiej cebuli dodamy. Cebula polska, aromatyczna, mega dobra. Okej, lecimy. Oczywiście, jak oglądaliście MasterChefa, to wiecie, jak dobrze potrafię kroić. Uwaga, lecimy, lecimy. O kurcze, ale, ale to pachnie. No dobrze, z cebulką, to będzie z cebulką zaserwowane. Tu oczywiście to odrzucamy i dorzucamy cebulki, one już dochodzą, to tylko tak dla aromatu. O, o jak świerczy, jak świerczy, to znaczy, że cebula świeża i dobra. No dobrze, trochę się oddalę od tego, bo lekko strzela. No ale świerszcze też widzę podskakują, więc świerszcze już gotowe, już gotowe, lekko. To oczywiście nie jest dym, to jest aromat świerszczowy, który się z nich ulatnia. To wszystko bardzo elegancko wygląda. One miały właśnie się tak mocno przyrumienić, żeby smakowicie leżały na podniebieniu. Panie Alanie, to jest bardzo gorące, proszę uważać.
Proszę. Do, do talerzyka, z talerzyka do brzuszka.
Jasne. Z talerzyka do brzuszka, tylko proszę powoli jeść, bo to ciepłe.
Świerszczy. Powoli.
Mmm.
Będziemy dmuchać.
Ale pachnie, ale pachnie.
Ale świerszczyki. Mmm. Powącham. Mmm, pachnie. Nie wiem, jak to pachnie.
Pachnie jak dzieciństwo.
Ale <laughs> zobaczymy tutaj z cebulką, może weźmiemy trochę o
Jak węgiel.
Z cebulką, tak, dokładnie.
cebulki. Podmuchamy.
Trzy razy proszę dmuchać.
Podmuchajcie widzowie tutaj, żeby mnie nie poparzyło za bardzo. To jest moment, w którym wydmuchacie. I próbujemy.
No i co pan sądzi o naszej kuchni?
Mm. Troszkę przypieczone. Tutaj aromat tej, może raczej smak tej, tej, tego wierzchniego odzienia tego robaka, to jest chityna, nie wiem co to jest. Wyraźnie, wyraźnie tutaj dominuje, ale czuć też ten posmak tego, tego mięska w środku, czy czegokolwiek jest.
Nutka mięska, tak, delikatna nutka mięska, to jest oczywiście przepis według pana Makłowicza, to można pewnie znaleźć na jego kanale, więc pozdrawiamy tutaj fana kulinarnego z naszego genialnego kulinarnie, jak sami widzicie, Wrocławia. No pyszne to jest, na pewno to jest o wiele lepszy zamiennik tradycyjnego obiadu.
Napijemy się.
Ja tu już dziękuję za uwagę. Nasz gość oczywiście będzie wszystko kończyć do, do samego końca kończyć. No i oczywiście, o, jeszcze świerszcz widzę na, na finał. Na finał świerszcz wleci szarańcza. No jak chrupnęło, dobrze. To był oczywiście Masny Alan. Pozdrawiam. Aigary z tej strony, tu Masny Alan i pan kamerzysta. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na następne gastro vlogi. Smaczne, bo jak u mamy.